A ja nie umiem grać Lissandrą.
Ta spoko, Filip nie umie grać ADC. On w ogóle nie umie grać.
155.
<clears throat> Ty, Adaś?
No.
Ja słyszałem to, co powiedziałeś i zaraz dzwonię na policję i będę zgłaszał, że mnie harasujesz. Nie wiem, jak to po polsku powiedzieć.
420
Dobrze.
Srogo
No scope. O kurwa.
Nie dam wam.
The fuck Miss Fortune?
Aha, ja nie mam tego. Dobra.
Lel.
Jakie chile tam poszły.
No wiem. I z łapy, o kurwa.
Brawo, Rudy.
Wyjebane chłopaki. Siana na ryj!
Niżej.
Wepchnij go pod wieżę, kępa, nie wiem, uciekaj.
Ja nie wiedziałem, że on może robić coś takiego. Ja pierdolę, co to jest, kurwa? Pierdolę, no ja chcę go zajść od tyłu, smokiem, kurwa, wepchnąć do nas, pod wieżę. Tutaj, kurwa, jakieś oko jebane, które, kurwa, strzela we mnie.
O kurwa.
O ja cię pierdolę.
Ktoś chyba czystą kondolencję skilla tutaj pokazał tym grabem.
Jak ktoś mógł takie słowo wymyślić? Kondolencje.
No kondom.
Jak to ku się celuje?
Kondom, no kondom.
To jest, nie wiem, zaszłam w ciążę. No to kondolencje.
Nie, no nie, no.
Kępa zabrał killa.
Gdzie?
Czemu splaszowałeś?
Bo tak. Musiałem mieć kurwa pewność.
To ja go walnąłem.
I co pedale? Nie trafiłem. No nie mogę nic zlasitować, kurwa, dlaczemu? Pa! Smack that all on the floor! <laughs> Kurwa. Ratujcie jajko!
Kurwa. Mi się ciągle wydaje... Mi się ciągle wydaje, że to Filip gra tym ptakiem, bo to typowo jego poziom.
Spierdalaj.
Ej, słuchaj, Adaś, zaraz zrobimy coś. Czekaj.
To ja muszę walnąć...
Ale zrobimy coś nielegalnego. Zrobimy gwałt.
<laughs>
No wiem, chciałem użyć wcześniej, ale stwierdziłem, że chcę użyć
Spierdalaj, dawaj, dawaj.
Turet. Patrz.
Nie, dzięki.
Kurwa.
O kurwa!
O, ja cię pierdolę!
Ty patrz, jaka animacja bekowa.
Cześć, weź go zabij, proszę. Po co ja proszę?
Zgasłeś w sekundę, nie?
Idźcie do mnie, ja mam ultego. Ulta i jomu ja tam.
Pierdalaj, Kalista.
Wiesz, że już możesz odpalić tego ulta, nie?
Nie. Wypierdalaj!
Oni ci jedzą, czaisz? Wpierdalają cię jak krakersy.
Ale jesteś gównem.
Ty kurwa, nie.
Kiedy Krzysztof Galara używa jomu?
Twoja stara.
Żeby spierdalać? Żeby ssać pały? Żeby ssać pały i spierdalać.
Gdzie mnie skurwysynu uciekasz?
Ale on nas narąbie, nie?
Jak narąbie, jak on kurwa jest gównem.
No to zobaczymy.
O Jezu!
No, z tym twoim nafidowanym gównem to narąbie, nie?
Boże, kipi.
C'est la vie?
C'est la vie! Czyli papon synu kurwa! I ten ptak jest bezużyteczny, nie?
Przegramy z Kretesem i
O, otarm!
Patrz, jaka jest dobra.
Ma jaki dżuk.
Patrz, jaki ten jest dobry.
Jestem słaby w tą grę, idę ją odinstalować.
Nie, będziesz jak Naruto, przypomnij sobie o przyjaciołach i jebnij jakiegoś Rasengana później. Nieważne, że przegrywasz.
No nie bij się teraz, kurwa.
Jak nie bij, kurwa, żebyś bił, to by spokojnie to zrobione było. Ale nie, po co, kurwa, lepiej być nyrgalem, kurwa.
Mogłeś uciec. Mogłeś jeszcze uciec. Zamknij pizdę, czaisz.
Wyłączysz tego ulta, Adam, kiedyś?
Zamknij mordę, bo cię kurwa wszystkich pozabijam! I skończy się dzień dziecka!
No nasze!
A, bez kitu.
To ściana!
Siema.
Ratujcie jajko! Dobrze, dobrze, będę żył.
Lera być!
Dziękuję.
Ej, Filip, jak tam matura? A nie zapomniałem, ty przecież nie zdałeś roku. Jak to jest mieć kręcić dziewczyną, która jest w takim samym wieku, ale ty jednak jesteś o jeden poziom intelektualny niżej od niej? Czy Patrycja nie mówi ci, że jesteś jebanym cymbałem? O kurwa, to się bijecie.
Kurwa, to już jest Twitchu. Bij Twitcha, bij Twitcha, bij Twitcha.
Co ja robię?
Pojebało go! Zostaw mnie, rybożercu! Walcie ich! Kurwa, walką! Powracam tu z impetem!
Pierdalaj.
Rudy.
Ej, jest problem.
No cóż. What the...
Śmiech.
To Flappy Bird?
Wyjebiecie go?
Zajeb mu gipi but,
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O! Nara, kurwo!
Tinkej!
Ej, top. Idź na topa, kępa teleport.
No nie, czemu nikt mnie nie zasłonił?
Jestem i to mi nic nie pomoże, mnie zrobi pod wieżą w ogóle, nie? <laughs> Więc pozdro 600, po co tutaj kurwa przylazłem?
Ale opóźniłeś jego ekspansję.
Tak.
O, lag! Lag! Dobra, jestem.
Krzysztof i lagi.
Ja jednak mam lagi. Gdzie jestem? Ej, nie, mam nadzieję, że nie grabuję.
Lol?
Knyrek, wiesz, że się ogoliłem.
Widziałem. Że co?
Że się ogoliłem.
Tylko pizdy się golą.
O kurwa!
Jaki kot?
W! W!
Ja nie wierzę!
To kurde.
Ja pierdolę. Ej, nie, nie kończymy grę, bo nie mogę zrobić tego. O kurwa!
Co to było? Co to było?
Nie wiem!
Kurwa, inhibitor.
Jazda z kurwami!
Kurde.
No dobrze, jak mamy robić
I tu jest Shaco, tu jest Shaco, tu jest Shaco, flashnął po mnie.
Mogę?
Nara.
Słuchaj, ty mnie wkurwiasz, nie? LOL. Max ściana. Czekam na frut. Dobra, jazda z nią. Kurwa.
Nic nie zrobić,
I co szmato? Teraz czuki. Człowieku ściana i GG. Chyba zaraz jak zajebie normala, to chyba se zagram właśnie Anivią, nie?
Gdzie?
Lubisz to, suko. Wytyfy! Garry's Mod, człowieku, Garry's Mod!
Gary Smok.
Szrygrus, cyganie, pa! Ignite, dubstep, śmiejemy się teraz z niego!
Pa, stunuj go.